Ślusarz. Jeżeli będziesz pracować jako ślusarz, będziesz wykonywać następujące czynności zawodowe. Wykonywanie elementów maszyn i urządzeń. Naprawianie elementów maszyn, urządzeń i narzędzi. Wykonywanie połączeń. Konserwowanie elementów maszyn, urządzeń i narzędzi.
Osoba w zawodzie ślusarza powinna posiadać predyspozycję oceny i analizy danej sytuacji z daną częścią maszyny, z danym detalem, z daną matrycą. Powinien posiadać troszeczkę tężyzny fizycznej, żeby sobie pomóc przenieść czasami elementy i rozróżniać podstawowe rzeczy związane z warsztatem, czyli suwmiarka, gwintownik, jakie wiertło jest potrzebne, jakie materiały ścierne są potrzebne. Ślusarz powinien cechować się wyobraźnią przestrzenną i odpowiedzialnością, dobrym wzrokiem, dobrym słuchem. Powinien być cierpliwy, wytrzymały, sumienny w tym, co robi. Powinien mieć trochę z artysty, żeby wiedzieć, jak dopieścić dany element, żeby był ładny, żeby się podobał, jeżeli to są wizualne rzeczy. Zawód ślusarza e, cały czas potrzebuje dokształcania, z powodu tego, że powstają nowe materiały ścierne, nowe elementy polerujące tak samo i jest dużo nowinek, które wypuszczają firmy, konkurując z tym, że ktoś coś wykona lepiej, szybciej i dokładniej i przez to należy też tego pilnować, co świat wydaje. Ślusarz narzędziowy w tej chwili jest potrzebny na rynku, bo starzy pracownicy już odchodzą, a młodzi muszą się uczyć, żeby przejąć po nich tą wiedzę techniczną warsztatową. Finansowo dobry ślusarz zarobi dobre pieniądze. Bardzo dużo ślusarzy pracuje w farmacji, gdzie są matryce wtryskowe robione do strzykawek. Ślusarz narzędziowy po skończeniu szkoły znajdzie też pracę za granicą, zdobywając pewne doświadczenia, bo nasze kształcenie nie odstępuje od światowych rynków i przez to my też sobie tam się odnajdujemy na rynkach pracy.
Zawód ślusarza wybrałem, ponieważ w domu już interesowałem się majsterkowaniem, a prace ślusarskie pokrywają się właśnie z pracami manualnymi, ręcznymi. Żeby pracować w zawodzie ślusarza, uczęszczałem do szkoły zawodowej. Po ukończeniu szkoły zawodowej pracowałem w dużym zakładzie W S K Świdnik. I potem z kolei, pracując już w różnych firmach, w jednej z firm zaoferowano mi kurs mistrza w zawodzie ślusarskim, który to kurs firma opłaciła, ukończyłem i posiadam dyplom mistrza w zawodzie ślusarz usługowy. W zawodzie ślusarza pracuję już ponad czterdzieści lat w różnych zakładach i państwowych, i spółdzielczych, i prywatnych. Jako ślusarz wykonuję elementy lub części, które to są później montowane jako części składowe maszyn. Do moich czynności należy na przykład wiercenie, gwintowanie, pogłębianie otworów. Maszyny, które e, załóżmy mają wady konstrukcyjne i trzeba wymienić części lub naprawić określone części ślusarskie, ślusarz też jest w stanie to wykonać. Ślusarz jest w stanie wykonywać połączenia montażowe, czyli zespalanie na śruby, wkręty. Ślusarz może także konserwować maszyny w trakcie postoju, po załóżmy otwarciu maszyny, wie, w którym miejscu należy maszynę zakonserwować, aby działała prawidłowo. Pracę ślusarza lubię i doceniam, gdyż uważam, że każda praca ręczna daje pełną satysfakcję, gdyż, jak to się mówi, człowiek dotyka tej pracy. Bo załóżmy, będąc operatorem maszyny, człowiek wkłada detal, maszyna potrafi większą część wykonać. Jednak ślusarz wykonuje osiemdziesiąt procent własnymi rękami.
Wybrałem ten zawód po, z powodu takiego, że kręci mnie to po prostu, że lubię bawić się w, nie wiem, wiercenie takie tam od małego. Podchodziłem jako małe dziecko, bawiłem się młotkiem i różnymi takimi urządzeniami. Szkoła zapewnia urządzenia, maszyny, tokarki, frezarki, spawarki. Wszystko jest w miarę sprawne, więc można pracować śmiało, nie ma się czego bać, że coś się zepsuje. W każdym bądź razie jest serwis w szkole, który w razie czego wszystko naprawia. Uczymy się spawać i innych ciekawych rzeczy. Można wszystko zrobić, na przykład ostrzyć wiertła się ostatnio uczyliśmy, spawania i innych takich ciekawych rzeczy.
Szkoła ma praktyki i myślę, że jakaś praca się znajdzie po praktykach. Poleciłbym osobom, które chciałyby się bawić w ślusarza lub w innego spawacza, że jedyny wymóg moim zdaniem jest taki, że po prostu nie trzeba się bać ubrudzić, że nie ma, że coś się boję dotknąć, zrobić, bo jak coś się zepsuje w każdym bądź razie, od tego jest ślusarz, żeby większość rzeczy mógł naprawić. Chciałbym pójść do szkoły, oczywiście myślę o jakiejś pracy, ale to tak bardziej mnie interesuje na razie szkoła, że na przykład zrobić zawód ślusarza, mechanika i wtedy myśleć o jakiejś ciekawszej pracy w Polsce, a oczywiście jeśli się coś znajdzie, to za granicą.
Jeśli chcesz pracować w zawodzie ślusarz, możesz wybrać następujące ścieżki kształcenia. Ścieżka pierwsza. Zasadnicza szkoła zawodowa trzy lata. Egzaminy potwierdzające kwalifikacje w zawodzie odbywają się w trakcie nauki M dwadzieścia. Praca w zawodzie ślusarz. Ścieżka druga. Kwalifikacyjny kurs zawodowy M dwadzieścia lub doświadczenie zawodowe w zawodzie minimum dwa lata lub ukończenie dwóch lat nauki w szkole ponadgimnazjalnej kierunkowej. Potwierdzenie kwalifikacji M dwadzieścia egzaminem zorganizowanym przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną. Praca w zawodzie ślusarz. Ścieżka trzecia. Zasadnicza szkoła zawodowa lub dokształcanie teoretyczne w formie pozaszkolnej plus praktyka w zakładzie rzemieślniczym. Potwierdzenie kwalifikacji egzaminem czeladniczym przed Komisją Izby Rzemieślniczej. Tytuł czeladnika w zawodzie ślusarz. Po przepracowaniu minimum trzech lat potwierdzenie kwalifikacji egzaminem mistrzowskim przed Komisją Izby Rzemieślniczej. Tytuł mistrza w zawodzie ślusarz. Praca w zawodzie ślusarz.